Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie jesteśmy po obradach jury.
Naszego czteroosobowego jury, Emila, Dorota, ja, Marta i Simona, nasza producentka, która dzielnie stoi za kamerą.
No i nagrywamy ten film, bo chcemy się podzielić decyzją, która właśnie zapadła.
I naszą radością z tej decyzji.
Chociaż dyskusja była długa i trudna, bo przyszło bardzo dużo ciekawych zgłoszeń. Bardzo Wam dziękujemy, naprawdę. E, Te wszystkie projekty są bardzo inspirujące.
Bardzo różnorodne, formalnie, tematycznie, no ale musiałyśmy wybrać dwa.
Niestety, no to jest pół tej sytuacji.
I pierwszy e, pomysł, który bardzo nam się spodobał i chcemy go realizować, jest bliski tym, czym my e, czujemy potrzebę zajmować się e, zawodowo, czyli wnosi herstoryę, queerstorię
I zajmuje się postacią, która jest z naszej perspektywy bardzo ważną i ciekawą postacią, a mianowicie Zofią Sadowską. Ten projekt to projekt Karoliny Szczypek.
o tytule O tym się nawet nie gwiżdże.
Drugi projekt, który wybrałyśmy po burzliwej dyskusji, jest to projekt, który zajmuje się tym tematem trochę taki od komercyjnej strony. No, jakby my korzystamy z popowych ikon, ale nie aż tak chyba, więc jest to dla nas bardzo ciekawe, żeby wejść w to i
Tak. Agnieszka Nasierowska napisała w tym projekcie, że są bohaterki, idolki, które każdego dnia boją się, że ktoś je kiedyś skasuje. I to jest coś. Ja bym na przykład chciała mieć taką perspektywę.
ja nie wiem, na czym ona polega, ale chętnie się dowiem. Więc
I ja muszę tylko jeszcze dodać to, że w tym pomyśle na pewno ujmuje nas to, że on jest, ma taki vibe tricksterowski, co wszystkie trzy bardzo łapiemy i, i czujemy, że to jest coś, co warto rozwijać.
Projekt, projekt Agnieszki ma tytuł Boska Farma.
i chciałbyśmy jeszcze zaznaczyć, że ponieważ naprawdę było dużo bardzo ciekawych prac, do niektórych osób odezwiemy się też, bo może się uda wypracować jakąś później współpracę i bardzo się cieszymy. Znaczy, mimo tego, że nie wygrały, to jednak e, widzimy tam potencjał na przyszłą e, współpracę, więc będziemy pisać maile. Naprawdę bardzo Wam dziękujemy za to zgłoszenie.
Dziękujemy za wszystkie zgłoszenia.